Siemano, dzisiaj taki prosty odcineczek, ale nie znalazłem tego typu treści na YouTubie, żeby był wielki zbiór, niewielki miks z YouTube'a, mianowicie zbiór metod zwiększających intensywność treningową. Zresztą zobaczcie, jak bicepsy spompowały się po właśnie tej metodzie. A dzisiaj postanowiłem, że takie zrobię, bo ostatnio przetestowałem fajną metodę właśnie na zwiększenie intensywności. No i to się z nią dzisiaj z Wami podzielę. Wszystko będę pokazywał niemal na przykładzie bicepsa albo barków, tak żeby to było najprostsze do pokazania i zrobię to w jak najkrótszym czasie, bo szanujemy oczywiście swój cenny teraz czas. Pierwszą z metod, taką jedną z najbardziej popularnych, jest super seria, czyli robienie dwóch ćwiczeń lub więcej, ale to później mamy jakieś gigant serię. Super seria, czyli robienie ćwiczeń dwóch na przeciwstawne grupy mięśniowe. Robię sobie teraz uginanie na biceps, stojąc dochodzę blisko upadku mięśniowego bądź do liczby powtórzeń, którą mam założoną i bez żadnej przerwy przeskakuję na triceps, czyli na mięsień przeciwstawny. Robię biceps, teraz robię triceps. To jest pierwsza z metod, szczególnie rozpromowana przez Arnolda Schwarzeneggera, jego legendarne połączenia plecy plus klatka. Ja często robię sobie to podczas treningu, który chcę zrobić szybko, intensywnie, bo nie mam po prostu czasu na inny i robię sobie to przy bicepsie i tricepsie, bądź przy czwórkach i dwójkach, mówiąc o nogach. A drugą siostrzaną metodą jest seria łączona. I tutaj też robimy ćwiczenia bez przerwy, tyle że na tą samą grupę mięśniową. Pierwsze ćwiczenie robię uginanie z hantelką, a później bez żadnej przerwy przeskakuję na kolejne ćwiczenie wykonywane na biceps. To są fajne metody, które pozwalają przyspieszyć tempo treningowe, skrócić czas treningu i nie wpływają zbyt mocno na centralny układ nerwowy i na jego fatygę. Ale kolejna metoda, która jest bardzo znana, już wpływa na niego nieco mocniej, a są to drop sety. Czyli ćwiczenie robię cały czas takie same i to od Was i od Waszego planu treningowego zależy, jaki to będzie drop set. Można zrobić drop set pojedynczy, czyli jedna seria z mniejszym ciężarem. Można zrobić drop set podwójny, potrójny, ale z większą ilością już bym nie szalał. Chodzi o to. Robię tutaj seryjkę piątkami, potężna seria. Jestem już przy upadku mięśniowym, bez żadnej przerwy albo przerwy wymagającej na zmianę obciążenia. Biorę teraz, ah, biorę teraz trójki, takie dwadzieścia procent mniej. Potężna seria, dochodzę do upadku i biorę sobie teraz takie dwójki.
I tutaj też blisko załamania. W poprawnie wykonanym dropsecie liczba powtórzeń z serii na serię raczej nie będzie większa, jeśli dobrze dobierzecie ciężar. To jest fajna metoda, ale nie przesadzałbym z nią, bo ona robiona zbyt często będzie już powodowała pewnego stopnia obciążania centralnego układu nerwowego, a on jest wymagany, absolutnie wymagany do prawidłowej regeneracji i zachowania odpowiedniego postępu treningowego. Kolejną metodą, która przychodzi nam na pomoc w zwiększeniu intensywności, są cluster set. To będzie metoda delikatnie podobna do następnej, którą Wam pokażę, ale to właśnie delikatnie czyni różnicę. W tej metodzie celujemy w pięć powtórzeń, po czym robimy sobie przerwę. Tyle, że te pięć powtórzeń jest robione ciężarem, którym normalnie nie byłbym w stanie wykonać pełnej serii zbudowanej przykładowo z dziesięciu czy dwunastu powtórzeń. A tutaj dzięki temu, że robię sobie te piętnaście dwadzieścia sekund przerwy, to jestem w stanie wykonać serię z większym obciążeniem na większe ilości powtórzeń. Wiecie, o co chodzi. Biorę teraz piętnastki. Piętnastką wykonałbym około dziesięć powtórzeń, a tutaj dzięki temu, że robię sobie taką właśnie przerwę delikatną pomiędzy, to wykonuję serię z piętnastoma powtórzeniami. Więc jest to istotne zwiększenie intensywności na danym ćwiczeniu. I kolejną swojego czasu, jedną z moich ulubionych metod. Kiedy byłem w gazie treningowym, to ta metoda naprawdę robiła u mnie spore znaczenie. Są to rest pauzy. Podobne delikatnie do klasterów, tyle że tutaj robimy to w sposób taki. Sztangę biorę i to jest sztanga z ciężarem, którym wykonuję swoją normalną serię w planie. Mam w tej serii wykonać osiem powtórzeń i to też teraz uczynię. O kurwa. Zaciski. Tyle zacisków na podłodze leży.
Widzicie, o co tu chodzi. Pierwsza seria jest serią robioną do upadku. Później następuje chwila przerwy. Kolejna seria też jest do upadku. Teraz robię sobie te dwadzieścia dwadzieścia pięć sekund i ostatnia, trzecia seria też jest do upadku. Potem, jak widzicie, jak zmienił się mój oddech, moje tętno, można, myślę, że jest to najbardziej intensywna metoda i tak właśnie też jest. Intensywna metoda, jeśli chcecie przełamać swoją stagnację bądź wejść treningowo na nowy, wyższy poziom, to polecam spróbować. Tylko polecam to spróbować w pierwszych głównych wielostawowych ćwiczeniach na klatkę, jakieś wyciskanie na plecy, wiosło na nogi, przysiad albo bezpieczniej suwnica, w zależności od tego, gdzie jest wasz poziom treningowego strachu. No i naprawdę robi to różnicę. Mięśniom można dać mocno popalić. Zresztą zobaczcie, jak bicepsy spompowały się po właśnie tej metodzie. Ja pierniczę, działa. Innymi metodami, może nie jakimiś mega odkrywczymi, są tempo, praca nad tempem, wolne negatywy, wolne opuszczenie, wolny ruch ekscentryczny, czyli ten, który od mięśni wymaga bardzo dużo pracy, bo tutaj kontrolujemy ten ciężar i to angażuje bardzo dużą ilość jednostek motorycznych w mięśniach. Więc mówiąc prosto, jest mocno wymagające i intensywne dla mięśni. Tak samo można zrobić to, zmodyfikować to troszkę inaczej i ruch koncentryczny w fazie pozytywnej sobie zwolnić, tutaj sobie też wydłużyć i robić po prostu powtórzenia, seria w tempie i to sprawia, że intensywność treningowa również rośnie. A ostatnią metodą, którą odkryłem po parunastu latach treningów, jakby to nazwać? Powtórzenia mechaniczne. Ja to tak znalazłem pod taką nazwą. Chodzi o to, że patrzcie, robię to na przykładzie wznosów barków. Pierwszy y, wariant, jaki robię, jest to najtrudniejsza forma wznosów, robiona siedząc. Nie mam tutaj zbytnio możliwości, aby oszukiwać w tym ćwiczeniu, więc jest przez to najtrudniejsze. Jest trudne, zresztą wy jak robicie, to wiecie. No i tutaj, kiedy dochodzę do upadku mięśniowego, to nie zmieniam hantli, nie zmieniam obciążenia, tylko jestem cały czas na tym samym obciążeniu. Wstaję I robię wznosy stojąc. Więc jest to delikatnie łatwiejsza forma tego samego ćwiczenia. I przez to, że jest to to same ćwiczenie, ten sam zakres, można powiedzieć, ruchu i celuję w ten sam mięsień, no to ta seria cały czas się wydłuża. I w momencie, kiedy doszedłem i tutaj blisko upadku, przechodzę do łatwiejszej formy. Kurwa, bateria. Może zdążę, ale wyłączę i przechodzę do łatwiejszej formy i wybijam sobie ciężar z nóg albo robię wznosy w wychyleniu. Ten sam ciężar wyłączam, muszę zmienić baterię. Jest to mega ciekawa metoda i naprawdę bardzo mi się ona, prawdę mówiąc, spodobała i będę jej przez jakiś czas na pewno fanem, bo sprawia fun i naprawdę mocno bombarduje mięsień. A Wam jak się podobało? Jakie macie swoje ulubione metody treningowe? Być może podzielicie się w komentarzu, bo ja, jak i na pewno oglądający, chętnie się o tym dowiemy. Dziękuję za oglądanie. Jeśli można, łapa w górę, subskrypcja. Dla mnie małego YouTube'owego żuczka to spora <laughs> nagroda i mobilizacja algorytmów, aby wybijać mnie nieco wyżej. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Hej.